Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.
Proszę bardzo. Kim jesteś?
Jestem najlepszym inżynierem, jakiego ta przeklęta kolonia kiedykolwiek widziała, chłopcze. Pilnuję, żeby nasi chłopcy nie ściągnęli sobie na głowę sterty kamieni, kopiąc w niewłaściwym miejscu.
Chciałbym do was dołączyć jako kret.
Czyżby? Tylko nie oczekuj zbyt wiele po tej robocie. 3 porcje ryżu na dzień. Resztę musisz sobie sam załatwić. Wiesz, dlaczego odwalamy całą tę brudną robotę? Żeby pewnego dnia móc wyjść na wolność z tego przeklętego więzienia. Cały nasz urobek jest składowany na wielkim kopcu. Raz w miesiącu każdy z nas dostaje 50 bryłek, żeby móc się porządnie upić. To najważniejsze rzeczy, które powinieneś wiedzieć. Masz chociaż jakieś doświadczenie w tej robocie?
Tak.
To świetnie! Zatem wiesz, na co należy uważać. Masz tu swój strój roboczy. Kilof musisz znaleźć sobie sam. Miłej zabawy!
A dokąd to się wybieramy?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
No, do środka?
Nie żartuj. Silas wpuszcza do siebie tylko krety i szkodniki.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Pewnie masz rację.
Jestem kretem i chcę się napić.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Rzeczywiście wyglądasz mi na jednego z tych brudnych szczurów. Właź!
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Chcę się napić.
Nie ma nic za darmo.